Witajcie, z tej strony Cyrud, to jest kolejny odcinek z gry Super Meat Boy. W tym odcinku pójdziemy rozegrać Dark World w drugim chapterze. No i powiem, że mam mieszane uczucia, bo Dark World jest naprawdę trudny. Ale tutaj już kiedyś pamiętam, że go przechodziłem, jak można zobaczyć, przynajmniej większość. Dodatkowo odkryłem, że Dark World można przechodzić tylko jeżeli zrobi się A+ w jakimś poziomie. Nie mam jeszcze, nie, mam już A+ wszędzie. Dobra. Oj. Dobra. Słaby początek. Dobra. Dobra. I koniec. Pierwszy poziom zrobiony. <laughs> Czy ja będę w stanie to jakoś łatwo zrobić? Dobra, no. Ajajaj. Nie, tak by było ciężko. To robię tak, tak, tak. Fuck. Sorry, że taka cisza, ale próbuję się skupić, żeby to nie było zbyt długie. Tam zawaliłem, ale już tak, tak, tak. Oj, tam jest wypukłość, czyli nie można ten. Dobra, i koniec poziomu. Na razie z tego co rozumiem drugi. Dobra, bez większych problemów. Robiłem znacznie trudniejsze poziomy tego typu. Pff. Dobra, to nie będzie proste. Nigdy nie lubiłem bawić się bardziej tymi wiatrakami. Ajajaj, dobra. Ale ja to jeszcze ogarnę. Fuck. Nie takie proste. Dobra, po prostu na szybko trzeba było. Nie ma to jak zaszarżować w Super Meat Boyu, po prostu.
Fajnie. Ja tutaj skakałem? Nie. Za cholerę. Chwilę, ja w ogóle powinienem tam iść? Tam jest chyba tylko Warp Zone, nie? Jak jest tylko Warp Zone, to mam to gdzieś. Chwila, to znaczy, że mam się dostać wyżej. Oj, oj, oj. A teraz jak to zrobić? To nie będzie takie proste. Dobra. Dobra, to było trudne. Nie! Fuck! Cholera, już byłem tak blisko. O, dobra. Bez Grey Day'a, ale trudno, to nie było proste. Najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie dokładnie jest tam przeszkoda. Dobra. O, fuck, ja mam zejść i tam skoczyć. Fuck! Ech. Jednego jestem pewien, nie chcę umierać. Fuck, tamten wiatrak jest cholernie silny blisko. Ajajaj. Ja to jeszcze ogarnę, zobaczycie. Dobra, tu jakoś idzie. Początek już mam w miarę obcykany. Fuck. Ale głupie błędy zawsze się zdarzą. Dobra, dobra, dobra. Udało się chyba. Jest. O, bandaż się nawet tam nie biłem, bo to by było trudne. O, fuck.
A za nisko skacze. Fuck. Dobra. Da się to zrobić tak, żeby praktycznie od razu, ale nie wiem, czy tego chcę. Bo to potem powoduje trudności z doskoczeniem. Oj. A w cholerę zaczekam, niech przejdzie. Tak robię, tak robię, tak robię. Ajajaj, zahaczyłem tam. Dobra. Znowu zahaczyłem. Fajnie. Dobra, bez Grey Day'a to po prostu zrobię. O Boże, tam. Dobra, to chociaż bandaż spróbuję zdobyć. Jak bez Grey Day'a, to chociaż bandaż, żeby był. Co, co, co? A, kiedyś był pewnie Grey Day. <laughs> Fajnie. Dziwię się, że nie użyli czegoś takiego w Cotton Alley, bo była bardzo podobna lokacja, tylko 4 takie gluty bodajże były. To jeszcze na dole powinni takie utrudnienie właśnie rzucić. O, fuck. Niepotrzebnie czekałem. Gadałem po prostu do was, się zamyśliłem i czekałem. Tutaj jak podskoczę, to boli. Tak ciężko jest tam wskoczyć dobrze. Moim zdaniem hitbox jest tam naprawdę zbugowany. Dobra, tam górą jest moim zdaniem łatwiej, ale no właśnie, tak trochę do dupy się kończy. O, udało mi się. Hop, hop, hop. Fuck, fuck, fuck. Spadła mi ręka z klawiatury, ale... Cholera. Nie wiem, co za dźwięk wydałem. Powietrze z siebie jakoś dziwnie wyrzuciłem.
Dobra, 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 dobra. Jestem. Udało się. To się zapowiada raczej dosyć słabo. Byłem skazany na śmierć, wylądowałem w takim miejscu. Dobra, i bezpieczne przejście dołem. O Boże, nie. Dobra, bez większych problemów poszło. Jeszcze bandaż zdobyłem. <laughs> Szarża! Co ja miałem? Co? Jak? Szansa na to, żeby to zrobić, jest naprawdę niska. Dobra, udało się. Ło. A cholera. Klucz odblokowany tutaj. Ja skaczę teraz tu po klucz. Fuck, już byłem pod koniec. Oczywiście musiałem gdzieś dostać. Jak to jest z tym? Dobra. Wow. Fuck. Na krawędzi lepiej stanę. Z moimi umiejętnościami wcelowania w środek tych dwóch pił będzie lepiej, jak będę rzeczywiście na krawędzi. <laughs> Fajnie, poleciałem za daleko. Ale klucz złapałem. Okej. O, tam na dole był bandaż. To już? To było proste. Mhm.
O Boże, to będzie strasznie wkurzające. Fuck. Dobra. Eś. Cholera, muszę się poprawić, bo źle mi się siedzi już. Jak dobrze widzę, to około 14 minut nagrania będzie już. Tam przed chwilą jakby mi się udało wygrać, to była zbugowana i miałbym ten odblokowanie do sekretnego error poziomu. Dobra, chyba skończę z takim szarżowaniem na hama. Dobra. Dobra, jest. Fajnie, bandaż. Nie, dobra, odpuszczę go sobie. Nie będę was zamęczać, bo ja bym musiał kilka trudnych podejść zrobić na niego. Dobra. I tyle. Poziom ukończony. Fuck. Ten poziom kojarzę. Nie wiem, czy on tak wygląda też normalnie, czy to jest tak w Dark Worldzie. Bo ja pamiętam, że go często przechodziłem. No już pamiętam, czemu go często przechodziłem. Dlatego, ale nigdy mi się nie udało tego <laughs> zrobić za pierwszym razem z bandażem praktycznie. Bo to było prawie za pierwszym razem. A.
Dobra. Poczekać. Napierać! Dobra. Pamiętałem trochę ten poziom. O Boże. To będzie straszne. Muszę ogarnąć, jak długo świecą się te lasery. To jest przerażający poziom. Udało się. To chyba było wcześniej zablokowane i miałem do tego po raz pierwszy dostęp. A ten poziom pamiętam. Dobra. Fuck. Znając życie, zabrakło mi tej jednej sekundy, podczas której źle przeskoczyłem nad nią, ale... Chrzanić to. O Boże, tam pewnie jest klucz, tak. To będzie trochę skakania. Już widzę, że nie chce mi się powtarzać tego poziomu, więc oby mi się udało za pierwszym razem. Ha, ha, ha. Serio? O Boże. Dobra. Najważniejsze, że udało się. O, dobra, to już koniec jest. Dobra. Całkiem ładnie wyszło. I minęło zaledwie około 17 minut. Dobra, ale nie będziemy zaczynać kolejnego, bo prawdopodobnie w fabryce soli w Dark Worldzie już trochę czasu spędzę. Więc to by było na tyle w tym odcinku i w następnym odcinku udamy się do Dark Worlda w fabryce soli. Nie wiem, jak długo pociągnę tą serię jeszcze z Dark Worldem, ale mam nadzieję, że <clears throat> jakoś w miarę łatwo przyjdzie mi wszystko. Chociaż Cotton Alley sobie nie wyobrażam w Dark Worldzie. Dobra, w każdym razie dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia w przyszłych materiałach, na razie i cześć!